Witam wszystkich na szesnastym turnieju wsi i osiedli Jasień dwa tysiące dwadzieścia pięć. E, Widzę, że Państwo jesteście zwarci, gotowi do rywalizacji, przygotowane wspaniale stoiska, miejsce rywalizacji. Pozostaje mi tylko życzyć e, udanych zmagań, a przede wszystkim dobrej, bardzo dobrej zabawy. Mimo tych, tego, że pogoda jest dzisiaj troszeczkę kapryśna, ale tym bardziej Państwu gratuluję tego, że dzisiaj jesteście zwarci, gotowi do tego, żeby rywalizować i tak jak powiedziałem, bardzo dobrze się bawić, czego wszystkim Państwu życzę i życzę powodzenia. Dziękuję.
Witam serdecznie wszystkich Państwa, którzy tutaj przyje-, przyjechaliście i przyjęliście zaproszenie, że możemy Was ugościć na tym e, turnieju, mając związanym z Grand Prix i formułą, e, formułą pierwszą. Szanowni Państwo, tak postanowiliśmy ufundować od siebie, od sołectwa taką nagrodę, Złotą Kierownicę, jak to było we wszystkich ogłoszeniach. Autorem projektu i wykonawcą zarazem jest nasz mieszkaniec Paweł Michalak, który
Drodzy Państwo, jeśli jesteśmy gotowi, to kibice e, chorągiewki w dłoń i uwaga, trzy, dwa, jeden, zero, start! Slalomem, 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 slalomem. I znowu slalomem. Czas, start!
Tak, no
Można kibicować, oddychać wolno, w ogóle te wszystkie tam życiowe. I slalomem, slalomem. Szybciej, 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 bezpieczniej, bezpieczniej. Uwaga, dziecko w taczce. I ubieramy się, tak, można się tak otworzyć, wyciągnąć co tam w szafie najlepszego macie. Slalomem z dzieckiem w taczce. Dzieci mogą oddychać w tej taczce. Oddychajcie, dziewczęta i chłopcy. Podeszłabym za Pytać o przeżycie, ale boję się, że nie nadążę za wami. Ale może mamy już kogoś, kto przeżył ten slalom z poprzednich wiosek i podpowie, jak było. Yy, no, yy, jakby uwzględnijmy, że siewiki jadą na wpół ubrane. Gotowi? trzy, dwa, jeden, start! Start! Można kibicować, ja też będę tutaj komentować dla Państwa jak najbardziej. Mhm. I... No i pobiegły.
No, panie dyrektor, szybciej, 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 panie dyrektor, no aż tak źle? I hop. No, to zobaczymy.
O jeden przesunięta, czyli jako pierwsze wystartują Srocko Wielkie i Start. Start! Można klaskać! Uwaga na jurorów. Przypominam o przekroczeniu linii mety. I teraz. I teraz. I gazu! Brawo! W takim razie czas, start! Można do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, nie boczkiem.
No jednak zawodnik nie chciał e, rękawic. I co? Brudne będzie miał rączki. Można brawo. Można kibicować. Tak, tak, jeszcze kawałek i będzie linia. Świetnie. I kolejny zawodnik. I tutaj to samo. Jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze, jeszcze i kolejny. I gazu! Szybciej, szybciej! I... Nie ten tor, nie ten tor! Wow! E, idziemy liczyć punkty i za chwilę spotykamy się w kolejnej konkurencji. Konkurencja nosi nazwę Rzut kołpakiem. Bin rozpoczyna swoją konkurencję. Widzę, że to nie sołtys. No i stary gołębie. No i ten, drodzy Państwo, do pomiaru. To były Jarogniewice. I trzeci do zapisu. No i brawo. To była druga.
Kolejną konkurencją, tak jak powiedziałem, będzie spuszczanie paliwa. W naszym przypadku będzie to czysta woda z Jasienia. Po prostu przypomnij. To może są tacy, którzy paliwo spuszczali. Nie wiem, traktorzyści, kombajniści. Dobrze, zaraz.
Czy mamy już te dwie drużyny na starcie? Wężyki, butelka do góry nogami, bardzo proszę. Ta pusta butelka proszę do góry nogami. O, super. E, Tamte zakręcone. E, Stopery w gotowości. Czas, start!
I tutaj odkręcamy wężyk i lejemy, i lejemy. Gdzie lepsza grawitacja? I świetnie, drużyny zakończyły. Potem czas, start! Dobrze, że muszą pobiec, przynajmniej wtedy jest chwila, by złapać oddech. No i ekspresowo, panowie chyba doświadczenie macie. Czas, start! Zakończone. No i brawo, brawo! To
Może w biegu wsiadać, tak? Dowolność. No, trochę.
Na hamulec!
Jest, minęło auto.
Czas, start! Nie ruszać bez zawodnika. Pasażer może nie hamować. Przejeżdżamy, przejeżdżamy, ale nie zawodnika. Czas, start! Ruszył piechanin. Poczekajcie na pasażera. A właściwie to kierowcę. I teraz kierowca zadba, co by nie przejechać swoich zawodników. O, w tym momencie właśnie. Czas, start! Przypominam naszym y, konikom, żeby przebiegać za tą linię dosyć bezpiecznie, co by się pod samochodem nie znaleźć. Super. Czas, start! Poczekajcie na kierowcę.
No i to jest doping. Przejeżdżamy, przejeżdżamy, okej. Czas start. Tylko dobiegnijcie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze stop. W takim razie czas start!